Radni Koalicji Obywatelskiej oraz radny niezależny w odpowiedzi na apel dyrektora Wojewódzkiego Centrum Szpitalnego Kotliny Jeleniogórskiej oraz prezydenta przekazali swoje diety za miesiąc marzec na zakup urządzenia do przeprowadzania testów na obecność koronawirusa.
Łączna kwota, którą udało nam się zebrać, udało nam się przekazać, wyniosła ponad siedemnaście tysięcy sześćset złotych.
Chcieliśmy jeszcze zauważyć, że oprócz zbiórki środków finansowych, które przekazaliśmy w tym trudnym dla naszego miasta i w ogóle dla Polski czasie, również zorganizowaliśmy się w szyciu maseczek, w przekazywaniu ich do różnych instytucji, do szpitala, dostarczamy żywność seniorom, pomagamy im. W marcu wspólnie z innymi radnymi z innych klubów również zrobiliśmy zbiórkę dla pogotowia ratunkowego. W kwietniu przekazaliśmy około sześciuset par rękawiczek i stu par kombinezonów ochronnych. Aktywowaliśmy do tej akcji również naszych przyjaciół, znajomych. Wszyscy bardzo chętnie się do tego włączyli. I niniejszym również zachęcamy wszystkich Państwa do dołączenia do naszej akcji.
Drodzy Państwo, dobrze wiemy, że jesteśmy w czasie szczególnym, w czasie pandemii, dlatego też mimo dzielących nas różnic i poglądów bardzo byśmy chcieli, aby radni z PiSu, S L D oraz radni niezależni dołączyli do naszej akcji. Oczywiście zachęcamy również ludzi dobrej woli, aby dołączyli do akcji, e, która może spowodować, e, jakby ochronę większą naszych mieszkańców, e, i wpłacali pieniądze na subkonto, które zostało w tym celu, e, założone właśnie w szpitalu. Dziękuję bardzo.